Zatem witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie taki ala vlog dwutygodniowy, gdzie pojedziemy kamperami przez całe wybrzeże Polski. Teraz jesteśmy nad morzem, nad naszym polskim morzem. To muszę mieć kartę, nie wyjdę stąd i mam nadzieję, że nie jestem tu zestakowany. No, widzowie, właśnie dojechaliśmy do Kołobrzegu. Dużo tutaj fajnie widoczków widać. Lepiej już ręka działa, mogę jakby podnosić.
Idą dwaj, ale Sigma boje.
Także zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, piszcie jakiś fajny komentarz i co? I lecimy. Dobra, tak może bardziej troszkę z ręki. Jestem właśnie w swoim tutaj studium, no pokoju, gdzie odbywają się w sumie wszystkie streamy. Jak jesteście na streamach, to w sumie będziecie znać tutaj to, co się dzieje za mną. Tu jest całe stanowisko. Trochę jest syf, wiem, ale się pakuje. Będę za chwilę wszystko wynosił powoli. Czy powoli, no nie wszystko też, bo te wszystkie najważniejsze rzeczy, czyli kamerę. Tutaj GoPro się ładuje, jest media mod, tam jest powerbank taki duży. Także wszystko się powoli tutaj ładuje. Jak się wszystko załaduje, to oczywiście to przyniosę do kamperu, bo już jest. I co? I będziemy wyruszać w drogę. O, muszę odłożyć kamerę. Możecie się jeszcze spytać, czemu mam coś takiego tutaj. Jest to gips, bo ostatnio złamałem sobie obojczyk, dlatego no niestety przez cały ten film będę musiał być czymś takim. Miałem nadzieję, że jak najszybciej się to zrośnie i będzie wszystko gitara, ale no na razie będę musiał być w tym. Także co? Ja tutaj wszystko pakuję, zbieram, zanoszę do kampera, zaraz wam pokażę jeszcze kampera i co? I lecimy. Dobra, także witam was w kolejnym dniu. Wczoraj was opuściłem, jak się już pakowałem, ale no wyjechaliśmy jakoś koło 22, zajechaliśmy na pierwszą, więc już tak stwierdziłem, że nie będę nagrywał. Za chwilę wam powiem, gdzie jestem, bo nie mam pojęcia. Jesteśmy koło Łodzi jakoś. Jechaliśmy z 2 godziny, dojechaliśmy na taką polankę, jak właśnie widzicie na przewitkach. No, taka polanka przy takim jeziorze, bardzo ładnie. Jesteśmy już po śniadaniu i za chwilę będziemy wyruszać już w drogę do Szczecina i stamtąd będziemy już jeździć jakby po wybrzeżach Polski. Trochę zahaczymy chyba o Niemcy, ale mi się włosy ułożyły. Trochę zahaczymy o Niemcy, ale to zobaczymy, jak to się rozwinie, bo plany się zmieniają z godziny na godzinę, także co? Pakujemy się, zabieramy i jedziemy do Szczecina.
Dobra, także mamy trzeci dzień naszej podróży. Za mną jest port szczeciński. Jakiś tam port w Szczecinie. Widzieliście, właśnie widzicie tutaj przewitki. Przyjechaliśmy tu wczoraj wieczorem, także no już wczoraj nic nie nagrywałem. 14:52, 15 kończy nam się tutaj doba, także my się już zwinęliśmy. Byliśmy już w Szczecinie, tam pochodzić, popatrzeć, jak tam wygląda Szczecin. Teraz jedziemy chyba do Świnoujścia. Także całkiem, całkiem. Za chwilę wyruszamy. No tak się prezentuje port za mną i co? I lecimy dalej. Mało trochę nagrywam, ale jest mało czasu, także może się przełamę, będę troszkę więcej nagrywał. I co? I tyle. Dobra, także teraz w tym momencie wlewamy brudną wodę, nalewamy czystą wodę, także robimy taki refill i za chwilę już wyjeżdżamy. Jest coś po 15, ale odbiliśmy sobie ten karnet, także jest G i właśnie mogę pokazać widoczek, jaki widać. Ostatnie spojrzenie na jezioro. Jakiś panu załapałem, ale na zalew. To nie jest chyba zalew szczeciński, ale jakiś zalew jest na mapce, pokażę wam, więc jedziemy w drogę i trzymajcie się. O, 5 sierpnia, wtorek. Ta, to chyba trzeci dzień. Jest aktualnie godzina 12. Ja właśnie zjadłem, zjedliśmy śniadanie. Tutaj moi kompanii, wszyscy, którzy ze mną byli, pojechali tutaj za granicę do Niemiec. Bo jesteśmy aktualnie w Świnoujściu, czyli bardzo blisko granicy niemieckiej. No ja z uwagi na ten bark to rowerem nie pojadę, także zostałem tutaj sam w Świnoujściu na połowę dnia. Także za chwilę zabiorę was tutaj w pewne miejsca, pokażę wam co i jak. I więc tutaj muszę wszystko pozamykać w naszym kamperze, powyłączać co się da, zabrać najpotrzebniejsze rzeczy i przyjdziemy się na plażę, może na kawiarnię taką podniebną, co już wczoraj w niej byłem. No witam was widzowie, właśnie dojechaliśmy do Świnoujścia. I co, właśnie idziemy na jedzenie, także zabieram was ze sobą. Mam nadzieję, że nie zapomnę nagrać, jak dostanę jedzenie. I co? Pakuję sprzęt i w drogę. Oczywiście jak przyjdziemy, to jeszcze trzeba będzie tutaj odpalić komputerek i pozgrywać wszystkie materiały, co nagrałem do tej pory dla was. Dziwną fryzurkę mam. No dobra, nawet się nie czesałem. A to ciężko jest troszkę tutaj w tych warunkach. Szczerze mam troszkę tą rękę tak niedziałającą. Muszę się przywitać tutaj. <laughs> Cześć, cześć. No, także ten. Ja się tutaj pozapinam, jakkolwiek by to nie brzmiało. Zabiorę kamerę, telefon, słuchawki i tyle.
Dobra, także teraz jesteśmy nad morzem, nad naszym polskim morzem. Właśnie sobie tak przechodzę, bo za chwilę będziemy iść, za chwilę będziemy tam. Także widzimy się już dalej. Właśnie wjeżdżamy na górę. Na piętro numer 14. Że bardzo fajna panorama. Tylko na razie to nie jest to. Jesteśmy aktualnie na piętrze 14, a powinniśmy pójść tutaj na... A nie, nie tutaj. Na 13 powinniśmy pojechać. Więc <laughs> może wezmę windę. Bo tutaj jest dla gości hotelowych, a ja nie jestem gościem hotelowym i żeby tam wyjść na Sky Molo, to muszę mieć kartę, nie wyjdę stąd. I mam nadzieję, że nie jestem tu zestakowany. Bo trochę XD by było. Dobra, także jesteśmy już na 13 piętrze. Wybrałem sobie taki stoliczek dla dwójka. No niestety nie ma tu drugiej osoby ze mną, ale jest ze mną piękny widok. Tak to się prezentuje. Kurde, powiem wam, wygląda to perfekcyjnie. Tam jeszcze jest zakręt, więc za chwilę dla was więcej nagram. Teraz tak, w ramach takiego smaczku, tam już jest miasto niemieckie. No bo z racji, że jesteśmy na Świnoujściu, to są strasznie blisko tutaj te... No granica jest tu bardzo blisko, więc to, co tam widać, to jest takie miasto, miasteczko w Niemczech, Ahlbeck, i tu się ciągnie cała zabudowa i tam już widać Heringsdorf. O, tutaj na środku jest Heringsdorf, także tu już widać tak naprawdę zabudowę miast niemieckich. No nie powiem, że nie, widok naprawdę jest fenomenalny. Także przyszła do mnie kawka, tak ona się prezentuje. No bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tutaj mamy ciasteczko, łyżeczkę, serweteczkę. Także no nie pozostaje nam nic innego niż obserwować piękny widok. Także ja sobie tutaj posiedzę jeszcze chwilę i dam wam znaka, już będziemy stąd uciekać. Także see ya. Może nie mamy najpiękniejszej windy, bo mamy wszędzie ściany, ale było fajnie, było ładnie, bardzo ładnie. I co? No ja już się zawijam, zapłaciłem, więc teraz idę szybko do Biedronki. No widzowie, właśnie dojechaliśmy do Kołobrzegu. Jesteśmy tutaj na jakimś, nie wiem, szukamy coś dla kampera, żeby wjechać kamperem. Jakiś nocleg tutaj złapać, nie wiem, czy na dziko, czy nie. Najprawdopodobniej dzisiaj będziemy na dziko, ale jest duża możliwość, że pojedziemy na dziko do Sianożęt, także na razie jesteśmy po drodze, troszkę długiej. Już się zatrzymywaliśmy w paru miejscach, jesteśmy też po obiadku, także zobaczymy. Na razie się zastanawiamy, więc dam wam jeszcze znak.
Dobra, także dzisiaj mamy kolejny dzień naszej naszej tej podróży. Jesteśmy aktualnie w Sianożętach, stoimy tak na dziko troszkę. Za parę minut muszę wyjść, bo mamy autobus do Kołobrzegu, bo moi tutaj wszyscy kompanii pojechali do Kołobrzegu na rowerach, a ja przez to, że mam ten obojczyk złamany, to muszę jechać autobusem, więc za chwilę idę na przystanek i zobaczymy, dojedziemy. Przełączę się na telefon, będzie trochę słabsza jakość, ale nie będę brał tej kamery, więc no. Czółko! O, widzowie, właśnie wracam. Byliśmy w Kołobrzegu. Ja byłem. Musiałem jechać... Chyba czym to ja jechałem? PKS-em? PKS-em jakoś tak. Kampery są przed nami, także więcej wam opowiem w środku. Witam was 9 sierpnia. Trochę nie nagrywałem, ale to po prostu dlatego, że jesteśmy ciągle w jednym miejscu. Jesteśmy w Sianożętach. O, aktualnie co robię? Co robię? Montuję ten film, tak. Jestem na scenie z Świnoujścia, z windy. Także praca w re. Także no, montuję, montuję i montuję i leżę na plaży, więc w sumie nic ciekawego nie ma. Jutro najprawdopodobniej gdzieś wyjeżdżamy w jakąś inną miejsce. Najprawdopodobniej będzie to Ustka. Także jedziemy tam do Ustki jutro najprawdopodobniej i zobaczymy, co to się przytrafi. No na razie mówię, siedzę, montuję. Za chwilę będziemy robić ognisko, także sobie zjemy kiełbaski. Tego też już raczej nagrywać nie będę, bo ognisko to ognisko. Z plusów, które się tutaj zdarzyły na razie, to lepiej mi już ręka działa. Mogę jakby podnosić. Już mnie nie boli bark, więc może wyzdrowieje mi szybciej niż myślę. No i co? Widzimy się jutro. Jutro może dam wam jakiś update. I na razie lecę kończyć montować. Elo. No widzowie, właśnie wchodzę po, nie wiem, 40 miliardach schodach na górę. Jesteśmy w Chłapowie, obok Władysławowa. Tak to wygląda, takie schody strome dosyć. W górę jeszcze trochę. Przyjechaliśmy całkiem niedawno, z jakieś może 3 godzinki temu. Zjedliśmy sobie obiadek, zaparkowaliśmy, zaraz wam pokażę, gdzie stoimy. I co? Byliśmy trochę na plaży, to jest taka właśnie droga pod górę na plażę. Widzimy się przy kamperze. Nie widzimy się przy kamperach, ale właśnie jesteśmy w drodze. Mamy takie piękne widoczki, jesteśmy w drodze do kamperów. No i co? Chciałem wam tak właśnie pokazać, jak to wygląda tutaj. Także tak, no jest to klif, dużo tutaj fajnie widoczków widać. Jak znowu widzicie, jest morze. Nasza parcela, czyli miejsce na parkowanie, mogła być przy takim klifie, tak żebyśmy mieli miejsce jakby z widokiem na morze, ale w tym roku zrobiliśmy inaczej, w tamtym roku tak mieliśmy, w tym roku trochę stoimy inaczej, ale tak czy siak dalej możemy sobie podejść I bardzo dużo widać, więc fajnie. Zaraz podejdę do klifu i właśnie coś tam nagram, więc ja szybko to dokręcam, bo mam mało baterii. Także let's go. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj spędzimy dzień na Helu. Dojechałem tutaj pociągiem. Naprawdę jestem taki czarny. Jechaliśmy chyba z godzinę. Doszedłem, bo to my tak z miejscowości obok. Doszedłem z 15 minut, więc w sumie z półtorej godziny mi to zajęło. No i tak, od wczoraj się nic nie zmieniło, dalej jesteśmy w tej samej miejscowości. W sumie nie wiem, kiedy raz ostatnio nagrywałem. Pochodzimy, raczej poplażujemy. Nic specjalnego, ale no zabrałem tutaj kamerę, żeby wam pokazać, jak tu jest na Helu. Wiem, że raczej każdy był na Helu, ale no tak po prostu część vloga to stwierdziłem, że też was zabiorę na Hel, także ja na razie czekam na swoich rodziców, bo ja jechałem sam, a oni jadą rowerami przez moją kontuzję, dlatego muszę na nich trochę poczekać, więc tak, posiedzę sobie na ławeczce w parku i mam nadzieję, że będzie super. Także hello. Dobra widzowie, właśnie wracamy. Już jesteśmy we Władysławowie. Właśnie robię moje 1,7 km do tej miejscowości, w której mamy kemping. Nie pamiętam nazwy tej miejscowości, więc pokażę wam się tutaj na mapie. Troszkę szybciej niż wcześniej, bo jechaliśmy Intercity, czyli troszkę, no, pociągiem pośpiesznym po prostu. I co? Zostaje przed nami długa droga i dojdziemy za pewnie, no dojdę tak, za 15 minut. Pójdę się umyć. Pewnie coś będę montował. Tak codziennie trochę montuję, trochę gram. Także możliwe, że do was coś nagram, ale jak nie, to nie. Dobra, także ja to nagrywam, trochę późno jest i trochę przesunęliśmy się w czasie, bo jak ja to nagrywałem, to był sierpień któryś, jakiś 12, coś takiego. Mamy aktualnie 14 luty, czyli walentynki, czyli w sumie dzień, w którym wychodzi ten film, jest 1:22. Kończę właśnie montować ten film, macie tu cały timeline i tak jak powiedziałem, <laughs> coś wam nagram, ale jak wam nie nagram, to wam nie nagram. I nagrałem coś, ale to już było jak wracaliśmy już na sam koniec, byliśmy w Gdańsku i wracaliśmy już do domu. Ja chciałbym wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystkie napisy są dobrze zrobione, bo robiłem je teraz. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie tam na dole i trzymajcie się do następnego. Cześć!
Infinito tren, nossa Va. Los paisajes cambian sin cesar.